O ja, popatrz. O, jaka mapa. Ale fajnie. Szukajmy tej plaży Antoine, Antoni, czy tam inny Antoni. Idziemy z sapem. Próbujemy znaleźć zejście do najpiękniejszej plaży. Dzikiej. O tak, tu jest nasza destynacja. Ja nie mogę, nie ma szans, że tam wpłyniemy. To, co tam się dzieje, przecież nas to zabije. Jednym z głównych powodów, dlaczego ta plaża jest najpiękniejsza, jest skała z piaskowca z ogromną dziurą. Można tam wpłynąć, ale wymaga to dość dużych umiejętności i przede wszystkim braku fal, braku przypływu. Więc nie dzisiaj niestety dla nas. Nie trafiło nam się to szczęście, bo fale są przeogromne, jak zwykle zresztą na tym wyjeździe. Jeśli szukacie czegoś, co będzie po prostu na chłodne dni idealne do ponurkowania, troszeczkę prywatności, to jest idealne miejsce. Ale są ładne widoki i patrzcie, jak długo się idzie i jakie strome są. Nie boisz się to, Karo?
Trochę tak właśnie.
Nie ma postojów. Mnóstwo ludzi. Nawet jak na brak sezonu. Chyba koniec naszej podróży. Czekamy na prąd. Robimy ostatni obiad.
Nie dostaliśmy tutaj nic w restauracji, poza sezonem nie jest aż tak łatwo, więc skończymy naszą podróż z makaronem z pesto, standardowa włoska potrawa. Polecam Korsykę każdemu, najlepiej promem, niekoniecznie samolotem, na motor, van life, kampera, road trip, na zwykłe wakacje all inclusive, chociaż podobno jest drogo. Jakkolwiek, musicie tutaj przyjechać.
Tam była bardzo dobra ta pizza, ale szczerze, ja bym poczekała na cieplejszy dzień, poszła do Daniela, wzięła sobie na wynos i zjadła za 3 euro, a nie płaciła.